No to mój nowy pomysł. Planowałem, zastanawiałem się, czym utwardzić tutaj powiedzmy tak zwany plac budowy, taki jest 4 na 4, 5 na 5 metrów gdzieś, żeby jakoś to można było na tym pracować, jakąś betoniarkę postawić, jakieś kręcić zbrojenia, tego typu rzeczy, żeby jakoś się chodziło w miarę równo. No i tak początkowo chciałem wysypać tym tłuczniem, którym jest droga wysypana. No ale później tak sobie myślę, czas jeszcze jest do budowy, projekt gdzieś tam wisi, to wszystko. Niby na dniach, ale to jeszcze pewnie potrwa ze 3-4 tygodnie, zanim będzie można zacząć już kopać pod fundamenty. Więc stwierdziłem, że pomału będę się bawił w robienie takich płytek. Pół na pół metra mniej więcej. Początkowo to tak zacząłem No i tak kombinowałem, kombinowałem i wykombinowałem właśnie te płytki pół na pół metra mniej więcej. Początkowo to zbiłem z desek tam, z łat jakiś tam miałem wymiar taki w sumie nie wiadomo jaki, żeby sprawdzić, jak to będzie wychodziło, jakie proporcje tego betonu mieszać, jak to robić. Najpierw miałem, stał mi gdzieś tam skądś z jakiejś budowy, z jakiejś inwestycji ten taki gotowy beton B20 z Baumita czy z czegoś takiego. No to super ekstra rozrobiłem z wodą. Zalałem chyba dwie pierwsze płytki, mówię, rewelacja, można robić. Później zacząłem sam, kupiłem cement z piaskiem na początku zacząłem rozrabiać, gdyś człowiek nie poczyta, nic nie zrobi. Taką zaprawę zrobiłem do klejenia. Zalałem, oczywiście schło to chyba z 3 tygodnie, ale wyschło jakoś i nawet coś tam, jakieś tam płytki wyszły, tylko popękały. To chyba te były, z tego co pamiętam, te pierwsze takie z samego piasku i cementu. Później też jakieś złe proporcje zrobiłem, to już tu widać nawet, że się jeszcze kruszy. On powinien jeszcze pewnie schnąć z tydzień, 2 tygodnie. No, coś takiego pewnie metodą prób i błędów. A doszedłem do takiej wprawy, że teraz ze żwirem, z piaskiem i cementem. Proporcje już mniej więcej znam, wychodzi bardzo fajnie. I do tego jeszcze wymyśliłem sobie, żeby ogrodzić działkę. Nie kupywać przy tych zwariowanych cenach żadnych metalowych słupków stalowych. Zacząłem robić, proszę bardzo, coś takiego. Słupki betonowe. 2,20 chyba długie. Tak, 2,20 długie. 10 na 10, tam prawie 10 na 9, czy 9 na 8, czasami różnie wychodzi. Zresztą tu widać, że się trochę mi rozlazło, tu jest nawet więcej. No ale to bez różnicy, nikt z tego tam nie będzie strzelał.
No 11 cm w tą stronę, na dół jest pewnie 8 albo 9 cm. Robię takie właśnie słupki. Forma z desek zrobiona, 3 deski tej samej długości, raz, dwa, trzy, zbite w zasadzie, skręcone tutaj tylko wkrętami na dole. Tam gdzieś chyba na którejś jakieś kątowniki miałem. To się tak trzyma. Już ze 3 dni leży. Zbite. No ciężkie są, bo to jest naprawdę no, parę centymetrów. O, tu zresztą widać na kątowniki, gdzieś tam miejscami przyłapałem, co miałem. No i tak zalewam proporcje, robię takie same jak do tych proporcje cementu, betonu i piasku robię takie same jak do tych płyt pół na pół metra, z tym, że tutaj dodaję, wrzucam dwa takie pręty zbrojeniowe, wiadomo, żeby to było sztywniejsze. One są mniej więcej w połowie zatopione w tym miejscu. Robię o coś takiego i coś takiego i w ten sposób mniej więcej to zalewam. No i powiem, że naprawdę są sztywne i mocne. Nie wiem za bardzo, jak to się będzie zachowywało przy mrozach. Niektóre są, początkowo jeszcze miałem folią wyłożone te formy, no takie ładne, równiutkie nawet wychodziły. Ale długo to schło bardzo, bo folia nie wypuszczała tej wody. Zanim to wyschło, to ten słupek chyba siedział z 2 tygodnie. Tak, 2 tygodnie siedział w formie. W ogóle pierwszy z tych słupków. Pierwszy miałem zrobiony z tego cementu, betonu gotowego, tej mieszanki B20 i na trzeci dzień już formę chyba mogłem odbić i normalnie wyciągnąć, wyprostowałem, wyciągnąłem go. Postawiłem tutaj, drugi słupek miałem właśnie tak jak ten zalany w tej formie wyłożonej folią. No ładnie to wygląda, tak elegancko. Z tym, że też po tych 3 dniach, chyba nawet po 4, bo on taki wydawał się mokry, wyciągnąłem go i niestety zrobiło się coś takiego, że mi po prostu momentalnie, momentalnie popękał. Pręty zbrojeniowe zapadły się prawie do samego dna, zresztą tutaj widać nie są w połowie, tylko zalały się, wpadły do samego dna prawie. Bardzo szybko się to rozleciało. Podejrzewam, że gdyby jeszcze poleżało trochę, gdyby wyschło, to by było naprawdę, bo jest niesamowicie twarde i zbite to. Ale niestety jeden słupek poszedł. Teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem słupków już jest. To muszę rozkręcić, ale wkrętarki nie wziąłem. Rozkręcić i wyciągnąć. Dodatkowo w tych słupkach poza tymi prętami wkładam <laughs> takie szpilki, żeby było przejście na drut do siatki, żeby można było przez każdy słupek po długości przeciągnąć. Coś takiego zwykle staram się wyciągać. To już na drugi dzień w zasadzie już jest bardzo ciężko wyciągnąć te szpilki, bo to tak zaschnie, ale też się są plastikowe, takie od przyciskania jakiejś tam włókniny czy innych obrzeży plastikowych. Tu mi się udało wyciągnąć. Nie wiem, czy są trochę za małe, ale drut przez to przejdzie, żeby zawinąć, żeby gdzieś tą siatkę umocować. W niektórych właśnie jak już się, no nie wiem, to już chyba po 3-4 godzinach można wyciągać te Przepusty, tak zwane te kołki. Ale się rozwierci później bez problemu na pewno, bo są plastikowe. No i tak to wygląda. Takich słupków chcę zrobić do 30-40, żeby część działki ogrodzić. Zajdą w ziemię pewnie te pół metra, włożę je w ziemię. Rozstawy są co 40 cm, tu jest chyba właśnie to co będzie w ziemi, będzie ma 50 parę centymetrów, więc do tego miejsca pewnie będzie to w ziemi zabetonowane jeszcze pewnie dodatkowo. No a cała reszta słupka, mam nadzieję, że się nie powyginają. Chociaż jak to zabetonuję, to powinno być chyba ok. Pierwszy drut, który będzie siatkę napinał na dole, na samym dole będzie. Pewnie jeden będzie na środku i jeden na samej górze. Te dwa, nie wiem w sumie po co, ale jak już wkładałem, to niech będą, może będzie trzeba gdzieś tam ją. Początkowo myślałem o siatce leśnej, żeby właśnie mocniej wzmocnić, ale chyba wybulę się na normalną siatkę, taką mocniejszą, bo jedna inwestycja i zapomnę o temacie, a tak to siatka leśna, dzik jak się rozpędzi, to nawet pewnie nie zauważy, że przez nią przeleci. Więc chyba zainwestuję w normalną siatkę i normalną siatką to wszystko ogrodzę jeszcze przed zimą chyba. No i tak to wygląda. No zaczniemy mieszać. Zacznę mieszać, pokażę jak to robię. Robię jedno takie wiadro 10-litrowe cementu. Do tego dwa wiadra żwiru i dwa wiadra piasku. Takie proporcje robię. Czy to dobre, czy nie, nie wiem. No na razie wydaje się wszystko, te płytki, które tu zrobiłem, są naprawdę bardzo wytrzymałe. Aha, i jeszcze dodatkowo dodaję takie oto zbrojenie. Włókna do betonu. Redukują jakieś pęknięcia i tak dalej. Ogólnie jakoś tam polepszają niby, polepszają strukturę tego betonu i są twardsze. Więc wydaje mi się takie niby pseudo zbrojenie, może tak szybko się wtedy nie rozleci. No autem pewnie po tych płytkach nie będzie można jeździć, no ale dodaję to i do tych słupków, i do płyt. Dodatkowo kupiłem taką uplastyczniającą, napowietrzającą taki środek. Nie wiem, wydaje mi się, że to tak no też coś tam pewnie daje. Bardziej się bałem, żeby to gdzieś tam właśnie jakoś tą mrozoodporność złapało w trakcie zimy, żeby nic się nie działo. Tak to mniej więcej wygląda. Też na oko leję tam dwie zakrętki na takie jedno wiaderko, pół wiaderka wody w zasadzie, może trochę mniej wychodzi tej wody w zależności od tego, jak mokry jest piasek i ten żwir. No i tak to wygląda żwir. To nawet nie jest żwir, tylko taki kliniec łamany z granitu. Coś takiego.
Czytałem, że to jest lepsze od tego niby otoczaka rzecznego, takiego żwirku, no ale pewnie co budowlaniec, co murarz, to inna opinia. Ja mam akurat tu dość blisko dostępny łatwo ten kliniec, łamaniec, czy jak to się tam nazywa, granitowy żwirek. Do tego piasek tak samo, płukany, granitowy. Taki jak tutaj jest wysypany, tam przywiozłem. Ostatnio 20 ton przyjechało. Za tym czerwonym autem, za transitem leży wywrotka tego piasku. I tak pomału leję. Zaraz pokażę, jak to zalewam, mniej więcej jak to wygląda. Formy zrobione z kantówek 5-6 cm mniej więcej, to jest bez różnicy, bo to się w miarę wszystko i tak układa każdą po kolei. Już mi się nie chciało bawić wszystkie takie same, pewnie byłoby łatwiej później. Ale nie chce mi się jechać już na ten tartak, ceny tak też poszły w górę tego drewna, że w dupie mam to. Leję na razie tak jak jest, po 4 płytki co 2 dni, co drugi dzień można już, na drugi dzień, na trzeci w zasadzie wyciągać tą formę, odbijać. Ona sobie, ta płytka jeszcze z dzień leży, dosycha i można spokojnie ją odstawiać na bok, żeby wyschła. Po 5-6 dniach, po tygodniu znaczy się, można już ją, no układam po prostu, za bardzo po nich tam nie skaczę, nie biegam, ale już sobie ją układam, żeby już sobie dosychała na ziemi. No i tak lecę, no kosztowo to pewnie ktoś powie, że lepiej pojechać do Castoramy, kupić w Castoramie i się nie męczyć, no ale to chodzi o satysfakcję, chodzi o to, że coś się samemu swoimi rękami zrobiło. Taniej pewnie też jest taniej, bo wychodzi za płytkę, taką jedną płytkę koszt, sam materiał jakieś 2,50. 2 zł 50 groszy, 2,40 chyba. Piasek wyszło razem z transportem tutaj koszt 30 zł za tonę tego piasku. Sam piasek kosztował chyba 14 czy 15 zł za tonę, no do tego transport doszedł prawie drugie tyle, no bo to jednak te 20-30 km tutaj tą patelnią jechał, żeby to zrzucić. 700 za 25 ton zapłaciłem chyba jakoś tak. Tego piasku. Żwir jest po 40 zł za tonę. Tak, po 40 chyba złotych za tonę, no ale to już sobie przywożę, jak przejeżdżam koło tej kopalni tego granitu. Zawsze tam zapakuję sobie po 20-30 worków do auta, wychodzi jakieś 700-800 kilo. To busem zawsze sobie przy okazji przywiozę, więc tutaj po prostu przejeżdża się koło tego, to tego transportu nie liczę, a wychodzi tego bardzo dużo. Także kosztowo to tak naprawdę w porównaniu, wiadomo, to nie jest może taka jakość i wygląd jak w Castoramie tych płytek pół na pół metra, które kosztują gdzieś tam, nie wiem, 13 czy 14 zł.
No ale jednak tak, żeby wyłożyć to tutaj i zalać to betonem, ubrudzić, czy jakimiś farbami, czy innymi impregnatami, no to wolę coś takiego, a później mi się to w razie czego, jak już to stąd ściągnę po budowie, jak już wszystko się to będzie wyrównywało, to gdzieś to posłuży pewnie te płytki jako ścieżki gdzieś tam w foliakach, w szklarniach, czy nawet tutaj na szkółce roślin. Na pewno się do czegoś przydadzą, a nie chciałem gotowej też wylewki takiej tutaj robić, bo tego później trzeba byłoby to skłócić, gdzieś utylizować, a tak to każda płyta jest, można ją wyciągnąć i przełożyć, gdzie się tylko będzie to podobało. No i chyba tyle. No tu miałem taką formę, ale oczywiście docięłem 50 na 50 idealnie te deski. No i oczywiście centymetr z każdej strony się zgubiło, już że nie ma równych 50 centymetrów ta płytka. Tutaj właśnie takie moje pierwsze też, że tak powiem, nierówne, bo to gdzieś tam zostało mi trochę betonu, jakieś końcówki gdzieś pozalewałem jeszcze. Ta jedna chyba tylko jeszcze ma 50 na 50, a te już są troszeczkę inne rozmiarowo. No ale tak powiem szczerze, że fajna zabawa. No trochę trzeba się namęczyć, bo mieszam to wszystko w tej wanience. Wtajemniczeni wiedzą, o co chodzi. W tej wanience. No i później jedna taka wanienka starcza na słupek i trzy płytki. Czy dwie płytki, już nie pamiętam. Mniej więcej. No koszt jednej wychodzi, jak już liczyłem, 2,50 takiej płytki, a słupka koszt wychodzi chyba 10 zł. Takie słupki, jakby się chciało gotowe kupić, to widziałem gdzieś tam na OLX-ach, są w jakichś tam ilościach większych hurtowych po 30 zł za sztukę. Pewnie też lepiej, że jakościowo wytrzymalsze i tak dalej. No ale to było tak jak mówię, nie o to chodzi. Tu chodzi głównie o to, żeby była ta satysfakcja z tej pracy, że coś się samemu zrobiło, dlatego cała ta tutaj ta budowa będzie właśnie tak wyglądała. Bez pośpiechu i jak najwięcej możliwie własnymi siłami. Tak się mówię, tutaj te słupki to jest koszt 10 zł. Najdroższy w tym wszystkim to jest to niestety. Przy tych cenach zwariowanych tej stali, tego wszystkiego, koszt takiego jednego pręta, może nie pamiętam, 4 zł czy 5? Chyba tak, chyba jakieś 4, tak, około 10 zł za, no coś koło tego wychodziło, 4 czy 5 zł za pręt taki jeden. W tych Leroy Merlin chyba jeszcze drożej nawet wychodziło, 6 zł za sztukę, taką dwumetrową. Ceny naprawdę zwariowały tej stali. Widziałem słupki, które mają 4 pręty w środku zbrojeniowe, no ale to już też nie chcę, to nie będzie płot taki cały z betonu, tylko siatka to będzie, więc raczej wydaje mi się, że to powinno utrzymać, mam nadzieję. Wyjdzie w praniu, jak będę to wykładał. Wydają się naprawdę solidne te słupki, jak tutaj stoją. Próbowałem tam nimi lekko pukałem, czy nic się z nimi nie dzieje, no to spokojnie chyba to wytrzyma jednak w tej ziemi. Bardziej chodzi o wilgoć, pewnie czymś tam podmaluję je od dołu, żeby za bardzo nie nasiąkały.
Całe będą pewnie też na biało odmalowane, żeby to ładnie się prezentowało. Dobra, pokażę teraz jak to zalewam, jakie to proporcje tego żwiru idą i tego piasku i tego cementu do tego wszystkiego.